Dzień dobry widzowie, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj dzień z cyklu odkrywki wykopaliskowe. Mianowicie te dwa nagie miecze, które tutaj stoją, za chwilę posłużą nam do odkopania tego cudownego zbieracza wody, który jest pod, pod nimi, centralnie pod nimi. No i będziemy go przepychać. Woda od wczoraj trochę wyschła, no ale to wiecie, to tylko powierzchowne, bo tak czy siak jest tutaj bagno. Chociaż nie no, stoi woda. Stoi woda. Ach, dobra, jest pięknie. Kopiemy, przepychamy i miejmy nadzieję, że nie zapcha się tam, gdzie stoi rzepak. Kurde, ale to by było normalnie mistrzostwo świata. Dobra, widzimy się za chwilę. Nie ma jak się rozerwać. O kurde, dobra. Zaczynamy. Żwirek. Aha. Koniec warstwy orny. Dzisiaj jeszcze tak daje. Mamy dziada. Proszę, dopalacza. Przyjechały. Jak się pracuje? O, jest. Miód malina, chłopie. Muszę powiedzieć, że zimne.
No.
Ja pierdzielę. O, to kopiemy. To dalej tutaj?
No jak chcesz. Jak już mamy wykopane, to co?
Ja to się obawiam, że to i tak jest jeszcze tam ze sto metrów.
No dobra. Czyli tam też kopiemy?
No zobaczymy, no jak woda popchnie, to, to nie, ale odwracamy się. No musimy wyciągnąć, a może... Wyciągnijmy.
Miejmy.
Dużo wody tam się trochę nalało. Wiesz? Już prawie tej dziury małej, tej dużej nie widać, wiesz?
Wyciągam te ładnie.
Będzie dużo tego, pewnie dużo wody leci.
Jak wyciąganie obornika ze stodoły.
O, zobacz ile tego leci.
Woda leci, ale nie zlatuje.
No. No tam nie. Będzie się zatrzymywała tu.
Tam zeszło z tamtego na pewno, zobacz.
Idę zobaczyć, ale to powoli, jeszcze chwilę trzeba zaczekać.
No może i idź już, nie?
Tak. Ej, widać to trochę mniej. Nie, nadal trochę chyba się podwyższa. Idę zobaczyć.
Chyba poszło, ale trochę uszkodziliśmy tą jedną drynkę i idziemy po, poszli po rynnę. Panowie, nałożymy, żeby ziemia nie leciała. Woda leci tu, a tu. Bo musieliśmy jednak drugi wykopać.
A tutaj... Co my tu mamy? Zobaczcie, więcej ciemnej ziemi niż tej iłowatej. No może ciut przybyło, no ale... No obstawiamy, że gdzieś może się jeszcze tam zapchać, nie? <laughs> To jest w ogóle hit. No zobaczymy jutro, jak to będzie. Jak w tamtym pierwszym dole nie będzie wody, to, to znaczy, że, że poszło. No ale czekamy.